Ej, wyskakuj z kaski, mordeczko. Już. Widzisz, że mam gnaciura? No? Załadowany słepa. Proszę bardzo. Dwa strza... Jeszcze zgubiłem amunicję. Nieważne, już nic nie chcę. Ale nic o mnie nie wiesz. Nic o mnie nie wiesz. Witam was bardzo serdecznie. A bez tego, bo się uduszę. E, to zdejmę. No pierdykam. Witam was bardzo serdecznie. Dawno nie było, słuchajcie, serii z symulatora Złodziejaszka. Powiem wam szczerze, nawet nie wiem, na czym specjalnie skończyliśmy.
Welcome.
Eee, a, nic nie mamy do sprzedania, czyli trzeba po prostu iść na misyjkę. Mamy wybić okno w samochodzie przy domku numer sto cztery. Okej, no, tak jak już mówiłem, dawno, dawno nie było. Naprawdę dawno nie było. A w szczególności z kamerką to już w ogóle nie było. To w ogóle ta kamerka jest, mam wrażenie, że za wysoko. Albo ja jestem za nisko. Czekajcie. O! No, teraz to mi widzicie kapitalnie, no. Eloweczka. Dobra, idziemy do misji. Mieszkanie numer sto cztery, które jest przed nami. Proszę bardzo, Picobello. I mamy wybić okienko w samochodzie. A teraz mi powiedzcie, czy wy widzicie gdzieś samochód? Bo ja nie, niezbyt. Okej, czyli się rozumiemy. O, tak, zamykamy drzwiczki. Jezu, ale mam w ogóle wysoką czułość. No, teraz jest Picobello, bo tak to ja wam po prostu będę tym ekranem nawalał na lewo i na prawo. <clears throat> A, nie możemy umieścić kamerki. A musimy obczaić. Wow, ej, nawet nie wiedziałem, że tak możemy. Dobra, coś kamerą. Przepraszam! Kurier! Halo! <clears throat> Nie no, chyba nikogo nie ma. Gdzie mamy dzwonek? Oj! Czyli są. Ty, ale on jest gdzieś na dole. Ty bez kitu, patrzcie. A, bo tu jest drugie wejście. Ale żeby wejść oknem, które jest zamknięte. No to nie, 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 nie. <clears throat> O, witam. Ktoś tutaj dzwonił, nie? Do pani. No, też widziałem. Do mnie też wydzwaniają ostatnio. Nie wiem, o co chodzi. To w ogóle tu jeszcze Halloweeny są. Hm. To jest dopiero komedia. Dlatego otworzyć z, z zewnątrz nie otworzymy. Drzwi nie otworzymy. Trzeba to jakoś przekminić. No przede wszystkim jej nie może być. A, teraz jej nie widzę. No to. Szmula. Dobra, robimy tak. E, jak to się robiło? A. Chwila. Szt, szt. O, pamiętam.
Okej. Ale z wprawy jeszcze nie wyszedłem, widzicie? No. O, możemy ją zaznaczyć. Okej. Czyli jedno w domu, drugie nie. To jest taka sytuacja. O, tu jest okno otwarte. Szt. O, musicie sobie zapamiętać, że tak się nie zostawia otwartych. Co my tu mamy? Telefon. No proszę. To coś słyszałem przez lokatora. Uhu! Zwiewamy stąd. A, to mieszkanie obok. To dwo, we, we dwóch mnie słyszeli, widzicie to? Nie, to jest jedno mieszkanie? Nie, to są trzy mieszkania. No więc właśnie. Okej. Dobra, to ja jestem za tym, że idziemy na drzemkę i zaraz wracamy do nich. I obczajmy, jak to tam u nich wygląda. Już jesteśmy, słuchajcie. Po drzemce. Idziemy obczajać dalej, co tam u nich, nie? Wiadomo. Trzeba, trzeba się w końcu wrąbać z tym samochodem. Chyba że ten samochód będzie stał na zewnątrz, ale powiedzmy o jakiejś porze, nie? No to też jest bardzo prawdopodobne. Przecież wątpię, no jakby tak, tak to by chyba nie mieli garażu. Dobra. Sprawdźmy, czy któreś jest w domu. No to myślę, że wejdziemy jak ostatnio, nie? O nie! Dobra. Pyk. Pyk. I ostatnie nam zostało. No dawaj szybciej to przesuwaj. Nie będziemy się nad tym teraz tu zastanawiać. Pyk. Dobra. O kurde. Usłyszeli nas? Trzymaj E. A ta się powolutku, po cichu. Okej. Czyli oni są dalej w domu, słuchajcie. O tej porze. Ja nie wiem, czy my trafimy. Idziemy jeszcze raz. Dobra. Słuchajcie, jeśli teraz będą w domu, ja nie wiem, co my zrobimy w takim razie. Powiem wam szczerze, nie wiem. A, tu jest przecież kamerka. Znowu zarąbałem. Przepraszam was. Cały czas myślę, że tam jesteście z przyzwyczajenia. Dobra. Po raz trzeci, uwaga. No dawaj. O. Okej, pyk. Dobra, powolutku, po cichu. Czy oni teraz będą w domu? No ogólnie ja ich nie słyszę, ani nie widzę. W sumie...
Był w domu, widzieliście? No nie możemy nawet tego otwierać. A wyłaź stamtąd, musicie zaznaczyć. Dobra. Dzwonimy na domofon. Kurier! Halo! Paczka przyszła z AliExpress. Proszę się pośpieszyć. No i kuriera nie ma. Dobra, odkryliśmy już kolejny zwyczaj lokatora. Już kto to mógł być? A znowu ktoś dzwoni. Do spania! Jakim cudem on jest jeszcze w domu? Czyli tu mamy, słuchajcie, inny problem. Oni są we dwójkę cały czas w domu. Tylko że moment, jest moment, w którym jedno, jedno wychodzi z domu, ale drugie zostaje. No i jest o tyle problem, że ten tu siedzi, nie? I my nie mamy jak się tam wbić do niego. A to jest, to jest sto cztery, na pewno. Tak, to jest sto cztery. Hm. A możemy... Nie da się takiego leparkura zrobić, nie? No nie da się. Bo tego nie otworzymy, byśmy musieli okno wy... Da się, da się, da się! Nie da się. Jest! No i picobello, jak oszukać grę? He! Łatwo. Byle żeby on na... O kurde. O kurde. A nie, nie jest na górze. O, jeny. Nie strasz mnie, gościu. Dobra, zostawmy otwarte drzwi, będzie im trochę wiało. Uuu, proszę, co my tu mamy? On jeszcze nie wie. Ale ja już wiem. A tu jeszcze coś mamy w ogóle, radio. O, to sobie weźmiemy pieniądze, słuchajcie, ale się dorobimy dzisiaj. Proszę bardzo, tu proszę. Telewizor oczywiście, że wyniesiemy. Mm, tylko trzeba ogarnąć, jak my stąd chcemy wyjść. A! Nie pomyślałem o tym. No, ten sąsiad znowu się wkurzył, te monitory, wszystko leci z mieszkania. Aj, aj, aj. Przepraszam, sąsiedzi, ja to pozbieram. Nie, nie przejmujcie się. On to tak ma, że musi się trochę podirytować. Dobra, powolutku. Pamiętajcie, tutaj grunt to być cicho.
Dobra, zlaz na dół. Możemy kostkę Rubika? Nie. Dobra, to weźmiemy. A co tam? Świecznik też weźmiemy. Pieniądz to pieniądz. No nie. Dobra. Gdzie oni są? Tam. Nie mamy miejsca w ekwipunku. Eee, musimy stąd wyjść. Eee, to tędy nie wyjdziemy. Dobra, zamkniemy sobie tu. O, pyk. Dobra, bierzemy ten monitor. To ja z tym idę szybko do auta. Zaraz się widzimy. Dobra, myślę, że nikt się nie zczai, że samochód tutaj stoi na środku. Sąsiedzi się wyprowadzają. Tak to już jest czasami. Ale najgorsze jest to, że nie mamy nawet miejsca w samochodzie. Tu mamy trochę przypał. Nie, no znowu, kiedy oni to zablokowali? Dobra, słuchajcie, nie ma co się męczyć z nimi. Wbijamy na raz, idziemy do garażu, tu zabieramy po drodze co będzie i sayonara robimy, bo to nie ma najmniejszego sensu. Jeszcze dwadzieścia razy to otworzymy wszystko. O proszę. O kurde. A, tam zostałem usłyszany. Nawet nikt się tutaj nie wbił do mnie. Jeszcze. O hej, idą spać. Dobra. Oni są niżej niż ja. Mamy ich samochód. Dobra, mamy kaskę. Eee, gitara jest. Ej, gitarę mamy. Oj, picobello. Dobra, jak to otworzyć? Bo będziemy musieli to szybko załatwić, wiecie o tym, nie? My wybijamy szybę i robimy sayonara raz, dwa, nim policja przyjedzie. A jak oni przyjadą, a my nie zdążymy uciec, to mamy srogi przypał. Dobra, tu jest przycisk, włącz drzwi do garażu. Jesteście to gotowi? Dobra, nara! O kurde, o ja pierdykam, utknęliśmy! Szybciej! Włazi mi do samochodu! Ty, dobra, jeszcze nie wyczaili, jeszcze nie zadzwonili. O kurde, już jadą. Nieważne. Dobra, uciekamy tamtym wyjściem, co zawsze. O nie, dwieście po osiedlowej. Mam rzeczy ważne i ważniejsze. Ale gdzie ty mi skręcasz? W prawo! Halo!
Czemu ten samochód nie skręca? Trzeba go ewidentnie wymienić. To w ogóle, jak mamy, mamy tym uciec w ogóle od miejsca zdarzenia, to jest niemożliwe. Dobra, jedziemy na Lombard. Czy najpierw jedziemy do nas? Nie, chyba na Lombard. O! Achievement Get mamy, słuchajcie. I nowy poziom. No, ale dostaliśmy osiągnięcie a propos telewizorów. I znowu coś chce.
You're still weak on the lockpicks. Up your game.
Co, znowu będziemy mieć coś od zamków? Nie, no chyba nie. Dobra, ee, pokażcie mi go, co?
Welcome.
Siema, siema. A! Zrąbaliśmy. Musimy jechać do domu najpierw, bo przecież mamy ten swój czarny rynek. Eee, zapomniałem o tym. Tam, tam będzie drożej, jeśli chodzi o sprzedaż, więc dla nas to jest na plus, bo więcej zarobimy, nie? Dobra, jedziemy do naszego apple'owskiego kompa. Eee, tak, na Black Bayu. O, świeczniki. Mówiłem? Proszę bardzo. Mówiłem, żeby brać te świeczniki. Co my tu jeszcze mamy? Eee, tu pusto, w zabytkach pusto. Forum kradnij to. Heh. Rabuj kropka p l. Aha, czyli tu mamy takie rzeczy. Zlecenia. E, sorry, ale ja naprawdę powiem wam, że trochę mi się podzapominało to i owo, bo, bo ostatni raz to chyba w to graliśmy miesiąc temu? Nie wiem, coś takiego. Nie jestem pewny, więc jakby nie dam sobie za to ręki uciąć, eee, ale
Welcome.
wydaje mi się, że tak. Dobra, bierz to wszystko. A, tego nie możemy sprzedać. Zabieraj mi stąd mi się śmieci. O, to proszę, proszę bardzo. O, dwieście dwadzieścia dolarów. Ile my już mamy w ogóle? Trzy koła! Ja! Fortuna! Dobra, to bierzemy. E, ale ten klucz tak, to i to tu niech zostanie. Te torby na cukierki też, bo ich w ogóle nie sprzedamy, a one są nam potrzebne do tego. Jak to się nazywało? No tam mieliśmy, że jak uzbieramy ileś tam tych wszystkich rzeczy, to no, to będzie super. I tam dostaniemy więcej kasy za to, za cały zestaw. Na czarnym rynku, o, tak. Poznaj otwieranie zamków, poziom trzeci. Czyli znowu jedziemy do domu. Wszystko sprzedaliśmy, więc gitara. A teraz nadszedł czas na zameczki poziom trzeci. Tylko że gdzie to się robiło? Tu, umiejętności, dokładnie. Gdzie są zameczki? Otwieranie zamków poziom drugi mamy. I poziom trzeci. Umożliwia otwieranie trudnych zamków automatycznym wytrychem. O! Od razu lepiej, słuchajcie, automatyczny wytrych. To nie jest to, że ja siedzę i się męczę i cztery razy to otwieram.
Greenview one oh eight spends way too much time in front of the T V. Be a good neighbor and help him out.
Znowu telewizor. Mówiłem, mówiłem, wiecznie te telewizory.
To jest dwójka, to jest jedynka, czyli nie mamy tutaj trójki nigdzie. Szkoda, bo chciałem zobaczyć, jak to wygląda. E, ale my i tak musimy kupić ten automatyczny wytrych, nie? Jeśli się nie mylę. Automa- no właśnie, automa- o tysiąc dwieście? Ty, rękawice do wspinania. A my ich nie mamy? Mogę jakoś zobaczyć mój ekwipunek? Chyba nie mamy. E, nie wiem, do czego to się przyda, ale kupmy. A, wiem, do czego to się przyda. Do tego garażu to by to było w sam raz. Ech, no tak. Dobra, lepiej późno niż wcale, nie? Okej, eee, mieszkanie sto osiem. Widzę. To jedziemy. Już nas nie szukają, już o nas zapomnieli, więc... E, ja mam pierwszeństwo. O, i dupa. Wzniosło mnie na to drzewo. Dobra, e, to jest tak, to jest to mieszkanie. Jest tu gdzieś parking w pobliżu? Nie ma. No, wjechać do niego nie będę wjeżdżał. Ale samochód sobie możemy sobie porzucić tu. Myślę, że to jest całkiem dobry pomysł. Dopóki nikt się nie będzie do nas pruł, to będzie to świetny pomysł. E, dobra. Jak tutaj wygląda sytuacja? O, proszę. Patrz, patrz. Ej, było przed chwilą możliwość oznaczenia ich. A teraz już nie ma. Ej. O, udało mi się. O, bo ty, my potem możemy... Ej, Bailando, patrzcie! Mówiłem, żeby kupić te rękawice. Dynia. Pyk! Teraz powinno się rozwalić, nie? Dobra, wbijamy. O, proszę bardzo. Fake iPhone. Ciekawe. AliExpress chyba było jechane. Stąd raczej nic nie będziemy mogli wziąć, ale... Eee, nie, tu jest pusto. Nic nie mają w tych łazienkach, no co to za tragedia. Tu. Pusto. Tu. Nie, ale router weźmiemy. Im internet nie jest tak potrzebny jak nam. A tu już są zamki czwórka, widzicie? No kurde. A po-, pootwieramy losowe szafy, nie? Nie będziemy się nad tym tutaj teraz modlić. O kurde! Prawie nas zobaczył! Ja pierdykam. Dobra, nie wychylajmy się. Jany, puls trzysta znowu. Tylko sobie...
Uhu! Zobaczył nas! Zobaczył nas! Ja pierdykam! Szybciej! Szybciej przez to okno! Bierz tą dynię! Szybko! Jadą po nas! Dobry li, dobry li! No tak szybkie ucieczki to jeszcze chyba nie zrobiliśmy, co? Dobra, wrócimy tutaj jutro. Ja nie mogę. No, kolejny poziom mamy. Szybko poszło. Bardzo szybko poszło. Dobra, ee, weźmy, zobaczmy, czy ktoś ma jakieś informacje do tego mieszkania. sto osiem, sto osiem, jest. Możliwe miejsce z łupem, zwyczaje lokatora. Między jedenastą a siedemnastą w domu przebywa tylko jedna osoba. O! No i to jest klucz do sukcesu, słuchajcie. A raz jak już znamy takie rzeczy, to wiecie. To teraz też na spokojnie. O, a co to jest? Ty, to chyba, to chyba źle. Myślicie, że to źle bardzo? Ja mam nadzieję, że nie.
Welcome.
Dynia po dwa koła? Czemu on tego nie chce? Gościu, jeśli to jest twoim zdaniem śmieć, to ty jesteś niepoważny. Dwa koła dolców tu jest. To za gość. Ty, to może to możemy sprzedać, a ja nawet nie spojrzałem. Ja wiem, że ja się kręcę w tej grze jak głupi, ale nie ogarniam tego jeszcze. Zresztą tak jak już wspominałem, długa przerwa była. Ale myślę, że teraz już trochę wrócimy tutaj do siebie. I na spokojnie to ogarniemy. Dobra, inne. No gdzie jest ta dynia? Musi być gdzieś ta dynia. Kuchnia? Nie. Elektronika. No wątpię, że to będzie elektronika, ale no dzieła sztuki, no wątpię. Hm. Inne. No i tu jest torba na cukierki. O, jest dynia. Ile? No gdzie ja mam te dynie trzymać, niech ktoś mi powie, no. Czy ja na to miejsca nie mam. Dobra, weźmy ją. Może jest jakaś możliwość odstawienia. Przypał mamy, bo tej dyni nie mogę nigdzie odstawić. A, taki mały haczyk. Niech se tu leży. Trudno, w razie czego jej nie sprzedamy. No, ja nie mam jak zebrać tylu dyń naraz, jak ja nawet nie mam gdzie ich odstawić. Dobra, sprawdźmy, o co chodzi z tą gwiazdką. Czy już jesteśmy poszukiwani i mamy już, wiecie, pięć tysięcy za głowę? Aż radio mi tutaj szumi. Wyłącz to radio! Ehm, nie w ta strona.
Nie no, nie widzę ich nigdzie, więc chyba jest czysto. Nium, znowu auto nie skręca. Dobra. Eee, nie, bo to będą się pluć, że im zakłócam przejście. Tak zostawimy. Ojej, znowu mi tu pomarańczowym światłem walą z osiedla. Tragedia. A, bo my mamy ich zwyczaje, dobra. To idziemy na spanie. To była między jedenastą a siedemnastą, nie? A z tego co pamiętam, to tak. Eee, wieź tym jedź, użyj tego gazu. Halo! Tragedia z tymi N P C-tami, nawet jeździć nie potrafią. Co? Musisz zatrzymać samochód, wysiąść. No to przecież zatrzymałem. No, gościu wyszedł. A drugi? Miała być jedna osoba tylko. Dobra, ten już zniknął, w ogóle nie ma go. Tyle nam do szczęścia wystarczy. Dobra, wbijamy przez okno. Jak profesjonalni złodziejaszkowie. Dobra, to trzeba otworzyć. No. Kurde, za głośno te drzwi otwieram. Zapomniałem, że trzeba przytrzymać. Kaska! Dobra, pilot się przyda, to się przyda, to się przyda. A głośniki też bym zabrał, ale to może być taki problem. Dobra, bierzemy. Jakie to jest ciężkie! Ledwo z tym chodzę. Ty, żeby on teraz mi tu na górę nie wszedł, nie? On jest szybszy ode mnie. Nie, poszedł w prawo. Patrzcie, jest niewidzialny. A teraz widzialny. A teraz niewidzialny. A, jakie sztyczki, co? Ej. Dobra. Oszukamy system? Pewnie, że tak. Możesz się nie pruć do mojego samochodu? No chyba se jaja robicie ze mnie. Kobieto, ja to od sąsiada samochód kupowałem. A, pojechali tam. Są specjalni. Dobra, mamy to. Słuchajcie, mamy e, telewizor nowy. Więc cudownie. Będziemy mogli sobie oglądać nowe seriale. cztery K! <laughs> No. I cóż ja mam wam powiedzieć? Idziemy to sprzedać, co? Będzie tyle kaski, że portfel nam się w życiu nie zamknie. O, Picobello. Dobra tam.
You don't want someone to see their own necklace at the pawn shop. You gotta break it down first.
A my mamy takie coś? A, że nową umiejętność. To jak to szybko idzie z tymi umiejętnościami teraz, co?
Umożliwia rozmontowanie biżuterii przy pomocy specjalnych narzędzi. A to co dawało? Umożliwia wycenę większej rzeczy. Aha, takie buty. No to nic, no jest stać. Dobra, nie mamy i tak wyboru.
Greenview one oh seven don't like our protection plan. I hope nothing happens to the jewelry in their bedroom.
O ja, tam będzie ochrona teraz? No bo pewnie skoro ich się ochrona nie spodobała, to skołowali nową, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Elektronika, tak, bo my mamy telewizor. No i dupa. Nic, ta dynia tu leży, ej! Nie straciliśmy jej, picobello. To jak nie tu, to idziemy do Lombardu opchnąć. Zastanawiamy się, co z tym złomowiskiem w ogóle.
Welcome.
Siema, siema! Dawaj to. No i czemu teraz to nie idzie tak fajnie, tylko... Okej, już działa. Dobra. No i straciliśmy. Kafla. Kafla, jesteśmy na minusie, słuchajcie, nie trzeba to sobie kiedyś nadrobić. To wiem, pewnie nas czekają jeszcze nie wiadomo jakie tutaj wybryki. Ale ja wam dziękuję już dzisiaj, to by było na tyle w tym odcinku. Więc na razie i do zobaczenia w następnym. Elo!